Grupa istnieje w zawodowym peletonie już 7 sezonów. To cały czas rozwój, podkreśla jej założyciel i właściciel w jednej osobie.
Rozwijamy się cały czas i mam nadzieję, że w niedługim czasie chcielibyśmy awansować do drugiej ligi, do tak zwanej drugiej dywizji.
Jednym z bardziej rozpoznawalnych kolarzy wrocławskiego zespołu jest Marek Rutkiewicz, który szeregi teamu zasilił 4 lata temu.
Przyszedłem do małego zespołu, mniejszego zespołu, z chęcią znowu jakieś czerpania takiej dużej radości z jazdy na rowerze. Udało się z tym zespołem zdobyć dużo wyników. Z roku na rok ten zespół się rozrastał, coraz lepsi kolarze dochodzili. Obecnie mamy drużynę, w taki skład drużyny, który może rywalizować nie tylko w Polsce, wygrywać wyścigi, ale także i w całej Europie.
Swoją bogatą karierę we wrocławskiej ekipie kontynuuje także Maciej Paterski.
W tym momencie wszystko tak kręci się wokół kolarstwa. Wiele wyrzeczeń to kosztuje. Jest to sport, który naprawdę trzeba poświęcić bardzo wiele czasu. No i od dziecka gdzieś siedzi we krwi. Cały czas brakuje takiego współrywalizacji i wysiłku.
Zespół w tym sezonie wystartuje m.in. w Tour de Pologne, czyli najważniejszym krajowym wyścigu.
Tour de Pologne już startowałem 15 chyba razy i no, wygrywałem wszystkie klasyfikacje, jakie można było, czyli tam górska, młodzieżowa, z aktywnego. Trzeci byłem na klasyfikacji generalnej. W pierwszej dziesiątce <laughs> również miałem wszystkie miejsca, ale jeszcze nie zwyciężyłem w klasyfikacji generalnej. No i chciałbym w końcu móc wygrać ten wyścig.
Rutkiewicz jest optymistą na ten sezon. Startów będzie naprawdę sporo, przyznaje doświadczony kolarz.
Startujemy również dużo zagranicznych mocnych wyścigów. Circuit des Ardennes, który też kilka lat temu wygrałem. Większość wyścigów w Polsce już wygrałem nawet dwu, trzykrotnie, ale jeszcze są takie wyścigi, których nie wygrałem, także chciałbym również wygrać te wyścigi pozostałe, których do tej pory w karierze nie wygrałem.
A jakie cele stawia przed sobą Maciej Paterski?
Na początku sezonu ważnym dla mnie będzie wyścigiem CCC Tour. Na pewno szlakiem walk Majora Hubala, wyścig Solidarności oraz Mistrzostwa Polski w Ostródzie.
Nastawienie zespołu jest bardzo bojowe, a cele na sezon sprecyzowane.
Najważniejsze jest to, żeby na każdym wyścigu się pokazać. No i tak jak mówiłem, zawsze startujemy na starcie po to, żeby wygrać.
Kolarze dobrze rozpoczęli sezon. W wyścigu ślążańskim Mnich drugi był Michał Podlaski, a trzeci Maciej Paterski.